Serdecznie witam w kolejnym odcinku historii Kościoła. Tak dla wyjaśnienia podam, że nie interesuje mnie taka ciągłość w przedstawianiu historii Kościoła, bo tutaj by musiały te odcinki być w nieskończoność wręcz, ale raczej będę się skupiał na takich wydarzeniach, które z mojego punktu widzenia miały wyjątkowe znaczenie w historii Kościoła. Może wtedy lepiej będziemy rozumieli, jak Kościół funkcjonował i dlaczego dzisiaj tak funkcjonuje, jak w rzeczywistości widzimy to. Jesteśmy w roku 1215. W tym samym roku w Rzymie, w czasie pontyfikatu papieża Innocentego III odbył się czwarty Sobór Laterański. I tam zapadła pewna bardzo ważna decyzja, a mianowicie nauka o transsubstancjacji została uznana za dogmat Kościoła. Co ważne, musimy o tym pamiętać, wcześniej nie było tego nauczania, nie było tej nauki. Oczywiście ona pojawiała się w różnych miejscach z różnym natężeniem, ale nie była oficjalną nauką. Czyli to, co dzisiaj katolicy uważają za Najświętszy Sakrament, dopiero w 1215 roku, czyli 1200 lat po narodzeniu Chrystusa, zostało oficjalnie zatwierdzone. No to pokazuje po prostu absurd tego dogmatu. Sobór uchwalił również, że wszyscy wierni muszą przystępować do komunii przynajmniej raz w roku. Wiązało się to oczywiście z obowiązkiem udania się do spowiedzi, odprawiania pokuty i uzyskania rozgrzeszenia. Sobór ten uznawany jest za najważniejszym w okresie średniowiecza. Jeśli czwarty Sobór Laterański, tak można określić, był największym osiągnięciem Innocentego III, to jednym z jego najbardziej niesławnych aktów była krucjata przeciwko Albigensom. Warto o tym wspomnieć, ponieważ Kościół katolicki w szczególności wyparł ze swojej świadomości ten fakt i udaje, że nic takiego nigdy nie miało miejsca. A co wtedy się zdarzyło? Albigensi pojawili się na początku XI wieku, a głównymi jej ośrodkami były okolice miasta Albi w południowej Francji. Wierzenia albigensów były pewną odmianą dualizmu i manicheizmu. Materia została stworzona przez siły zła, zatem chrześcijanie powinni unikać wszystkiego, co materialne. To sprawiło, że stali się wegetarianami, zaprzeczali wcieleniu Chrystusa, odrzucali małżeństwo i prokreację i odmawiali dosłownej interpretacji Nowego Testamentu. A ponieważ Kościół katolicki postępował w sposób no taki, że wszystkie te zastrzeżenia albigensów praktykował, no to między albigensami i katolikami panowało spore napięcie. Pomimo swoich heretyckich poglądów, albigensi zdobyli jednak szerokie poparcie, a powodem tego było wprowadzenie moralnego stylu życia. Po prostu albigensi byli ludźmi bardzo moralnymi. Znaleźli poparcie m.in. u hrabiego Tuluzy z południowej Francji, Rajmunda VI. Przy okazji Rajmund VI sprowokował bardzo dziwną sytuację, którą papiestwo wykorzystało. Otóż jego agenci zamordowali w 1208 roku legata papieskiego, to był Piotr z Castelnau, a winą za to szybko papiestwo obarczyło albigensów. Kościół katolicki potępiał ich kilkakrotnie już w XII wieku, lecz w 1209 roku Innocenty III zapoczątkował krucjatę, która doprowadziła do niemal całkowitego ich wytępienia. Uważajcie, to są fakty historyczne. Zabito wtedy tysiące wieśniaków, mężczyzn, kobiet, dzieci, starców. Ściganie ich i egzekucje trwały aż do 1228 roku, czyli przez 19 lat co najmniej ścigano tych ludzi, mordowano dzieci, mordowano kobiety, mordowano starców, tylko dlatego, że byli moralnymi ludźmi. Co gorsza, ów mord wielu niewinnych ludzi był jednym z licznych brutalnych aktów w okresie średniowiecza. Innocenty III zmarł w 1216 roku, czyli nie była to tylko jego wina, ale jeszcze przez 12 lat po jego śmierci mordowano albigensów. Ścigano ich. Wyniósł ten papież średniowieczne papiestwo na szczyty jego władzy. W ciągu poprzednich 4 stuleci papiestwo przeżywało lepsze i gorsze okresy. Zostało wtedy zreformowane, wzmocnione i przekształcone w organizację o wielkiej władzy politycznej i ogromnych wpływach duchowych. Kolejni papieże próbowali zyskać taką władzę, jaką posiadał Innocenty III, lecz już nie byli w stanie tego dokonać. Ten kolejny odcinek jest dosyć smutny, a to z uwagi na fakt, że wspomnieliśmy właśnie o albigensach. Można się nie zgadzać z ich przekonaniami, co nie oznacza wcale, że oni w żaden sposób nie próbowali naśladować Chrystusa. Tak, byli w błędzie, to niewątpliwie. Manicheizm, dualizm to są teorie, tak można powiedzieć, które właściwie odcinają ich od chrześcijaństwa, ale ci ludzie nigdy nie podnieśli żadnej broni przeciwko komukolwiek, dlatego że żyli bardzo moralnym życiem. Wymordowanie tych ludzi spoczywa na sumieniu Kościoła rzymskokatolickiego i ten Kościół nigdy tak naprawdę nie odciął się od tego. Smutne. Smutne tym bardziej, że niestety brak odcięcia się od tego mordu na albigensach zaowocował następnymi mordami.
w których niestety Kościół rzymskokatolicki miał swój nie tylko udział, ale często był organizatorem tych mordów. No przekonamy się, jeśli Bóg pozwoli, gdy będziemy sięgali po inne jeszcze fakty historyczne. Bardzo smutne to wszystko, ale cóż, jeśli ktoś nie narodzi się na nowo, nie stanie się nowym stworzeniem, nie zostanie zbawiony, to żyje sprawami tego świata i zachowuje się jak człowiek tego świata. I tego się zmienić nie da. Tylko nowe narodzenie. A tego nigdy papiestwo nie popierało. Jaki by miało w tym interes? Zostańcie z Bogiem.